Bo tu kończę. I ilu nas jest? Najmłodszy jest Wojciech.
Yy, najmłodszy jest Wojtek.
E, Potem jestem ja.
Okej, to byłbym ja, czyli Wojtek, potem jest Hubert,
Potem jest Hubert.
e, Czesiu, Lewi, Szymon i Antek.
Czesiu, Lewi, Szymon i ja.
Hubert, Lewi, Wojciech.
Potem jest Szymon. Potem jest Lewi, Czesiu oraz Antek.
Od najstarszego. Najstarszy jest Antek, później jesteś ty, później jest Czesiu, później jestem ja, Hubert i Wojtek.
Dla mnie wszyscy są wiecznie młodzi. Tak.
O kurwa.
Okej, no to na pewno jest Lewi.
Na pewno będzie... Na pewno będzie Lewi na podium, jakoś tak na podium.
Ja. Ja powinienem się liczyć za dwa punkty.
You in Wall.
Ja i Wojtek.
A, to jeszcze bym dał Krzysia.
Później jest Wojtek.
Jaki bot jest taki wkurwiający? R S
Mm, ja myślę, że Antek, Krzysiu i Wojciech.
i Barrieras?
To później jest Krzysztof.
Łącznie ze sprintami. Mm, to jest...
Ja mam problem z zapamiętaniem, ile my w ogóle przejechaliśmy.
trzynaście bym dał.
Strzelam w siedemnaście.
Sześć.
dziesięć.
Ostatecznie?
jedenaście.
Nie, siedem, bo jeszcze Włochy, to siedem razem ze sprintami.
Prawidłowa odpowiedź to osiem, ale mogłeś się pomylić o jeden, więc tak.
O, ja pizgam.
H M G? Nie, nie wiem. To dotyczyło zawodnika?
Um, Francja?
Austria.
We Francji.
Brazylia?
Hejmach to było... Strzelam Monza.
To nie? O, szanuję, szanuję Red Bull.
Francja.
Francja.
Na Hiszpanię.
Bahrajn? Kana- na Francję.
To nie był Silverstone w deszczu?
trzynastego października tamtego roku.
Powiedzmy, że dwudziestego styczeń?
piątego lutego.
dwudziestego kwietnia?
Daleko, daleko.
Dobrze, że dobrze, wtedy nawet wiedziałem o, o tej lidze.
szóstego stycznia, nie wiem. Nie pierdol, że się zmieściłem!
Tak, zmieści do trzech dni, także masz...
Sirotkin, Stroll, Gasly.
Dam trzy.
Ja mówię, że siedmioro nie zdobyło.
Sześciu.
Dwóch?
Trzech.
O jest, a liczymy obydwa sezony. O no. trzynaście?
szesnaście.
dwanaście?
Piętnaście.
O, grubo. Tylko dopiero dziewięć.
Dziewięć.
To prawidłowa odpowiedź.
Jej, nie ma jak to nic nie wiedzieć i strzelić dobrze.
Austria V dwa.
Eee, niech będzie Austria.
Mm, sprint Austrii.
W którym? W którym? No nawet nie wiem, w którym, czy to, czy on w zeszłym sezonie zdobył. Ale pewnie tak. Co było, co było przed tym? Co było przed tym? Austria?
Która?
Austria? Do poprzedniej pewnie.
To pierwsza czy druga, bo tam była i jedynka i V dwa.
Znając talent tego kierowcy, to za pierwszym razem, no.
Valtteri Volttas.
Błąd. Tylko ty dojechałeś wszystkie wyścigi.
Co?
Wojtek.
Wiesz co, strzelam w Huberta.
Wojciech?
Maestro?
Wojtek nie wiedział. Też.
Boże, naprawdę?
Eee, Chiny, Brytania... Eee,
Chciałem powiedzieć dwadzieścia
siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście.
Polska, Chiny, Wielka Brytania. Czy mamy Brytyjczyka?
sześć, więc to jest czternaście, ale ja jeszcze mam inną narodowość, więc piętnaście.
zapewne jeden ze śmieszków wziął kraj typu Angola, żeby wyświetlało mu się.
Dwanaście?
Wiesz, wiesz co, strzelam w osiem.
trzynaście? Monako przecież.
Ferrari.
O nie, bo zapomniałem o Mercedesie. Ja to muszę, muszę sobie to jeszcze raz policzyć, czyli...
To na pewno y, Red Bull i Mercedes.
A, zgubiłem Haasa. Eee...
Merc, Red Bull, Ferrari.
Red Bull, y, Mercedes. Dobra, dajmy, dajmy tą Ferrarkę jako trzecią. Y, Renault.
Toro Rosso z Williams ostatni, Toro Rosso przedostatni. Co jeszcze mi zostało?
Jeszcze jest Alfa Romeo, Chryste Panie, zapomniałem, że to drużyna jest.
Masz jeszcze McLarena, Alfa Romeo i Williamsa.
No to Alfa, McLaren, Williams.
Renault, Haas.
Byłeś blisko, pomyliłeś Force India z Red Bullem, gdyż prawidłowa kolejność to była właśnie Ferrari, Force India, Red Bull, Toro Rosso, Mercedes.
O kurde.
Dalej Renault, Haas, McLaren, Alfa i Williams. Ferrari, na drugim miejscu była Force India, trzeci Red Bull, czwarte Toro Rosso, na piątym Mercedes, później Renault, Haas, McLaren, Alfa Romeo i Williams. Nie trafiłeś nic.
O kur...
To, to będzie Szymon. Tak mi się wydaje.
Ostatecznie?
To miał pole position na, na Austrii. <clears throat> Czy to był Sergio Perez?
Szymon Zatylny.
Ty.
Nie. Q dwa, Bahrain, Romain Grosjean, pięćdziesiąt trzy sekundy.
O kurwa, rzeczywiście!
Romain Grosjean.
Eee, Australia, Australia. Hubert.
I masz prawo...
O kurwa, Kimi Raikkonen. Yy, w Brazylii wygrałeś ty?
Nie.
I chuj.
Meksyk, też ty.
Wielka Brytania.
No kurwa, tego nie pamiętam. Ja bym powiedział, że też ty.
Pierwsze był Australia.
No, ale... No to ty byłeś.
Eee, Kimi Raikkonen.
Okej, Brazylia. Nie, bez, bez sprintów, nie?
Drugie to byłem i... Aha, wyjście, dobra, dobra. Drugie to byłem ja.
Tak.
Ja. Trzeci też to byłem ja. Rosja.
Tak.
Pierwszy.
Bahrajn.
Czy to był Maestro Kimpem? To byłem ja.
Okej, Francja.
To byłeś ty, Szymon.
Meksyk.
Też ty, Szymon.
Wielka Brytania.
To byłem ja.
Okej. Węgry.
To był Wojciech.
Okej. Włochy.
E, Włochy. To byłeś ty też?
Okej, Hiszpania,
Hiszpania. Hiszpania to był Wojciech.
U S A,
U S A to byłeś ty.
e, Austria,
Austria byłem ja.
e, Azerbejdżan
Byłeś ty.
i Niemcy.
Byłeś ty.
Pełen komplet punktów.
Peace out.
A, bo jakbym otworzył tabelkę, byłoby łatwiej.
No, dziękuję. Bardzo piękny program. Bo ja chcę więcej.
Okej. Na razie tylko jedna osoba strzeliła maksa, więc w tej konkurencji.
No ale dobra, ale wiesz, Maxa do zero, a Max to jest duża różnica.
Tak, spokojnie, spokojnie.
Różnica między byciem Lancem Strollem a Maxem Verstappenem jest dosyć duża.